Czy są tutaj ludzie wolni? Czy są ludzie szczęśliwi? Czy są ludzie, którzy żyją tak, jak chcą? Nikt im nie mówi, jak mają żyć. Jesteście? Skoro tutaj jesteście, to ja śpiewam dla was.
Mówią, zwiodła cię, zakpiła z wiary twej, znalazła w tobie łatwy cel.
Czy ulica może obchodzić swoje imieniny? Owszem. Już po raz 19 poznaniacy udowodnili, że tradycja świętomarcińska nadal jest bardzo żywa. Spacerując 11 listopada po tej jednej z głównych arterii miasta, w co drugiej bramie można było natknąć się na wystawy, warsztaty i występy ulicznych artystów. Wieczorem mieszkańcy miasta bawili się na koncertach zespołu Roots Rockets i Ani Rusowicz, która kilkakrotnie podkreślała swoją radość z grania w rodzinnym mieście. Wszystko tradycyjnie uwieńczył pokaz pirotechniczny.
Rozumieli czas, czas zawrócił bieg. Dziś już nie ma nas, gdzie jesteś, gdzie? Wróć drzewy traw, na krańce świata hen. Ja czekam ciebie tam, tam odnajdziesz mnie. Ja i ty, i ten świat. Dziś daje nam jedną z szans. Ja i ty, i ten świat. Dziś daje nam na to czas.
Jednak imieniny ulicy Święty Marcin to nie tylko występy i wystawy. Grzechem ciężkim w tym dniu byłoby niespróbowanie rogali świętomarcińskich, które nie dość, że smaczne, mogą okazać się także pożyteczne. Jak podczas licytacji na cele charytatywne, w czasie której gwiazdą został rogal ważący 12 kg. Chciałoby się rzec idealny między posiłkami. Bawiąc się, nikt nie zapomniał jednak, że 11 listopada to przede wszystkim święto wolności i niepodległości, które poznaniacy tradycyjnie uczcili pochodem, dumnie demonstrując swój patriotyzm akcentami w barwach narodowych.
Первой роте сегодня ты ночью приснилась, а четвертая рота уснуть не могла. Первой роте сегодня ты ночью приснилась, а четвертая рота уснуть не могла.